Zielone jabłka, chrupiące, orzeźwiające, z charakterystycznym kwaśnym smakiem, to jeden z najpopularniejszych owoców wśród osób dbających o sylwetkę i zdrowe od... Ale uwaga! Choć uchodzą za symbol zdrowia, w rzeczywistości nie są dobre dla każdego. Zawarty w nich kwas jabłkowy może działać drażniąco na układ pokarmowy, zwłaszcza u osób z pewnymi schorzeniami. Jeśli po zjedzeniu zielonego jabłka odczuwasz ból brzucha, zgagę lub dyskomfort, lepiej przeczytaj ten artykuł. Kwas jabłkowy, naturalny, ale nie zawsze. Zielone jabłka, takie jak popularna odmiana Granny Smith, zawierają większe ilości kwasu jabłkowego niż ich słodsze, czerwone odpowiedniki. To właśnie on nadaje im charakterystyczną, kwaśną nutę. Kwas ten występuje naturalnie w wielu owocach, ale w jabłkach jest szczególnie skoncentrowany. Choć kwas jabłkowy wspomaga trawienie, działa antyoksydacyjnie i może korzystnie wpływać na metabolizm, to u osób z wrażliwym układem pokarmowym może powodować szereg nieprzyjemnych objawów. Wszystko zależy od indywidualnej tolerancji oraz ilości zjedzonych owoców. To powinien uważać na zielone. Nie każdemu zielone jabłka zaszkodzą, ale istnieje grupa osób, które powinny ograniczyć ich spożycie lub całkowicie z nich zrezygnować. Oto, kto powinien uważać. Osoby z chorobą wrzodową żołądka lub dwunastnicy. Kwas jabłkowy może pogłębiać podrażnienie śluzówki, prowadząc do bólu i nasilenia. Osoby z refluksem żołądkowo-przełykowym, GERD. Kwaśne owoce mogą prowokować cofanie się treści żołądkowej do przełyku, nasilając zgagę i osoby z nadkwaśnością. Jedzenie zielonych jabłek może zwiększać produkcję kwasu żołądkowego i prowadzić do dyskomfortu. Dzieci i seniorzy. U tych grup układ pokarmowy jest bardziej wrażliwy, dlatego zbyt kwaśne jabłka mogą wywoływać kolki, bóle brzucha czy wóz. Objawy po zjedzeniu zielonego jabłka. Kiedy jeśli po zjedzeniu zielonego jabłka zauważasz którykolwiek z poniższych objawów, to znak, że ty twój organizm może źle tolerować kwas jabłek. Pieczenie w przełyku lub za mostkiem, ból żołądka, uczucie ciężkiej mdłości, przecinek odbijanie, kwaśne posmak, nasilone objawy refluksu lub dla niektórych osób problemem może być nie tylko sam kwas jabłkowy, ale też skórka jabłka, która jest twarda, trudna do strawienia i dodatkowo może drażnić błony śluzowe. Czy można jeść zielone jabłka bezpiecznie? Tak, ale nie trzeba całkowicie rezygnować z zielone cecha jabłek, wystarczy wiedzieć, jakie jeść, by nie szkodziły. Oto kilka wskazówek. Jedz z umiarem. Jeden jabłko dziennie to bezpieczna ilość dla większości osób. Obieraj ze skórki. Jeśli masz wrażliwy żołądek, to zmniejszy ilość błonnika nierozpuszczalnego i drażniących substancji. Łącz z innymi produktami, na przykład z jogurtem naturalnym, który zneutralizuje kwasowo. Unikaj jedzenia na pust i żołądek. Kwaśny owoc rana może wywołać. Wybieraj dojrzałe owoce, są mniej kwaśne niż bardzo zielone.
Niedojrzałe zielone jabłka i inne kwaśne owoce. Co jeszcze może szkodzić? Zielone jabłka to tylko jeden z przykładów owoców kwaśnych. Jeśli masz problemy żołądkowe, zwróć też uwagę na cytrusy, pomarańcze, cytryny, grejpfruty.